Hmm. Przed obejrzeniem chciałbym wam powiedzieć, że w poprzednim odcinku y, nie nagrało się to wideo Oliver Joins to Battle zrobione przez Starlit. Ym, w poprzednim odcinku macie link do tego nagrania, więc sobie sami obejrzcie i ocencie. Mówię wam, filmik jest zarąbisty. Jest trochę nie do osiągnięć, ale jest zarąbisty. Dobra. W dzisiejszym odcinku kolejne przeglądanie memów. Tym razem w takiej masce, bo tamta poszła do prania, bo na nią nasrałem przez przypadek. Dobra, już tutaj zmniejszamy. Przypomnę wam tak. No nie wiadoma liga. Gówniana, dobra, mega i legendarna liga. Ta, tak oceniam, nie? Dobra, napiszcie jeszcze w komentarzu, ile byście chcieli z tego odcinku, bo ja mam zamiar zrobić jeszcze, yy, no, że na przykład, na przykład, jakbyście chcieli, żeby było dziesięć odcinków, to osoba, która po prostu miałaby najwięcej hajsu zarobionego za memy, dostałaby dodatkowo jeszcze rolę memiarz. Jako jedyna osoba. Mityczna rola. Mity, tak, po, po, powrót mitycznych ról. Tylko będą tym razem naprawdę mityczne, a nie tak, że z dupy dam. Dobra. Słyszałem też, że mogą być jakieś yy, yy, rasistowskie trochę memy, więc z góry przepraszam za to. Przesunę się bardziej w tą stronę, żeby kamerkę zmniejszyć. Dobra. Yy, zacznijmy. Yy, dobra. Seba coś wysłał. Olever. Shipowanie Hadesa i Starlight. Shipowanie Stalina i Hitlera. Komenda Hades lubi w dupę. Sklonowanie się i shipowanie się z samym sobą. Tego nie rozumiem, ale... Ale to jest idealnie. Sta- Stalin i Hitler to już trochę wyszedł u mnie z mody. Już nie jestem aż taki rasistowski jak w szóstej, piątej klasie. Ym, no tutaj możemy ci dać X D emoji, czyli to była dobra liga. No dobra liga, zarąbisty mem. Yy, sklonowanie się. A, no tak, takie coś było. Była komenda love test i dałem siebie i siebie. I no nawet du- dużo wyszło. Olever, kiedy Maciarus rzuci w niego poduszką i za pip kiełbasę. Kiełbasę to chodzi pewnie o yy, narząd, więc yy, i zarąbię w kiełbasę. To... A, czyli takie wkurzenie. No dobra, to też rozumiem. Tu możemy też dać y, taką ligę, bo memyk, memyk jest zarąbisty. <laughs> Takie aaa, dostałem w parówę. Olever, kiedy macie rozdręci go z Hadesem. To już przestało być śmieszne, ale dobra, teraz się jeszcze rozbawiłem, bo mam dzisiaj taki, jestem taki wylosowany, więc znowu to. Olever robi grupę na Discordzie. Maciar i Gowak. Nasza grupa. Oj, ta, tak było. Przecież to bardziej Gowak, nie?
Oliver wybierający samochód przyszłości. <laughs> Grałem z Sebą w jakąś tam grę na Robloxie i powiedziałem, a ten samochód będzie zarąbisty. Że po prostu, a nie, nie będę wydawał hajsu na takie samochody, a wolę takie, nie? To już takie, dobra, no, dajmy takie, no weź memuchuj, nie pinguj, nie kłóć się, bo mam pozwolenie od Olivera, X D D D D D D. <laughs> Skąd żeś to zdjęcie wytrzasnął? Ja je usunąłem z, z każdej... I to wysłałem chyba jednej osobie, a ona powysłała to reszcie. Prze, prze, <laughs> przepraszam, no. Usuńcie to, nie chcę tego więcej widzieć. Jezu! I dzieci się rozpłakały. <laughs> Nie kupę! Co to za rangę? Co? Przepraszam, Maciarus. Mega ligę, nie gówniana. Kurde. Yy... Co to było? A ziemniak to był. Dobra. To jest Oliver. Oliver poleciał do Francji, ale nie ma pieniążków na powrót. Daj dużo placków, to mu zdonatuję. Wiesz co, ja zawsze chciałem mieszkać we Francji, bo tam Miraculum nakręcili. Yy, dlatego nie dam ci dużo placków. Wie, wie, wiesz o co chodzi. Skoro już jesteśmy przy gównie, bo ci niechcący dałem, to masz tutaj. Yy, dobra, widzę, że mi nitro już się skończyło. Hello, darkness, my old friend. Ale dobra, trudno się mówi. Oliver X Maciarus. Oliver, Maciarus i Hades wchodzą na głosowe. Oliver, masz małego, zrywam z tobą. <laughs> Dobra, tutaj, mus, tutaj też muszę dać. Tutaj damy takie coś. Była taka sytuacja, ja sobie weszłem, gadałem z Maciarusem i jeszcze Hades wbija, nie? No i coś tam gadaliśmy i nagle Macia, Maciarus dla beki, bo Ma, Maciarus popiera ten ship, bo jest he is gay. Yy, I nagle mówi: Oliver, masz małego, zrywam z tobą. Tak z dupy po prostu. Zarąbiście. Okej, tutaj może być rasistowski mem. O, Hitler. Nie jest prawdziwy, nie możecie skrzywdzić. O, Hitler. I tu jest rasistowskie słowa, to ich nie czytajcie. Spoko, spoko zrobione. Kiedyś bym się nawet z tego <laughs> uśmiał, nie? Bo to <laughs> śmiesznie wygląda. Masz to. To jest trochę zwalone jakościowo, ale upgrade, upgrade, perfect. To wiem, o co chodzi. Tu jest, to jest moje pierwsze zdjęcie w okularach. Tu było jak... O, mam, mam tą bluzę na sobie nawet. To, tą taką. Da się ją zasunąć, żeby mieć łeb zasłonięty. A to jest zdjęcie, które... Moje zdjęcie, które chyba wzięło największą popularność wśród memów, jak się bawiliśmy w, mem, w mem, memeszki.
No, Maciarus, no rozumiem, mema jest spoko, kozacki, ale no następnym razem, wiesz, popracuj troszeczkę nad nim. That feeling when you are horny teen on YouTube. <laughs> Aha, to uczucie, kiedy jesteś tylko nastolatkiem na YouTubie. <laughs> Ta maska Maciarusowa. <laughs> Dobra, teraz Seba. Nie, Seba był chyba wcześniej. Nie, poczekaj. Tak, Seba był wcześniej. Seba mówił, że też tam jakieś wbił. Okej. Ej, dużo ich nie ma, jeszcze Starlit widzę. Plan akcji Olivera. Konia walenie. Tutaj to chyba jest z neta. Tak mi się zdaje, to takie różne obrazki. Bo już kiedyś podobne widziałem. Dobra, plan akcji tutaj widzę. Do Olivera i konia walenie. Tak, tak. Też nie będę się ro... i też nie będę mówił, co, o co chodzi na ten temat. Kiedyś Starlight pokazała nam, bo jest kanał muzyka i tam wpisujesz komendę play i dajesz jakąś nazwę jakiej, jakiejś muzyki. No to wpisała konia walenie i takie coś wyszło. Nie wiem, czy ona to wcześniej znała, czy, czy wiecie. Dobra, damy takie coś, bo to jest spoko. Gowak X Maciarus, Starlight X Maciarus, Olever X Maciarus, Seba X Maciarus, HadesXMaciarusForever. Tutaj widzę, że to jest bardziej memy o Maciarusie, ale takie też mogą być. Do wszystkich, co tutaj są. To nie muszą być memy o mnie. To ważne, żeby były o tym serwerze, co jest i żeby też mógł, może też być osobnym takie o Maciarusie, ale żeby głównie były o mnie, bo wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> To jest zarąbiste. Mi się podoba. Nie zaśmiałem się tak mocno, ale ziemniaczek musi polecieć. Kiedy babcia ci daje jakieś podejrzane mleko na dobranoc. Sperma. Sperma macie. Kurde, bo mnie chyba nie widać to trochę. Nie, nie wiem, jak to wyjdzie. Po, po prostu powiedzcie, nie widać ci ryja, jesteś upośledzony psychicznie. Yy... Ja pierdzielę. Kozak. Zbyt zboczone to ostatnie. <laughs> Ma się wam podobać. Ma się wam podobać, no nie? <laughs> To też dostanie ziemniaczka. To nie jest takie, żeby było legendarne, ale jest zarąbiste. To dzisiaj bez legend. No to musicie usunąć, proszę was. Te, nie chcę więcej takich ten, bo będę naprawdę, będzie nie, nie będzie, nie będzie spoko z wami. Podbierzym. To są, a dobra, to są stare memy. To wbijajcie na poprzednie odcinki, nie będę wam spoilerował. No to moi drodzy, no...
Oto, moi drodzy. Dobra. To, moi drodzy.
Widzę, że jeszcze to oglądasz. O czym ci opowiedzieć? Chodź, Oliver ci wszystko